Siemaneiro, siemaneiro. Dzisiaj mamy takie zadaneczko do rozklepania. Wskaż funkcję kwadratową, której zbiorem wartości jest przedział od minus 2 do nieskończoności. Czyli jeżeli to jest przedział, to dobrze byłoby tutaj policzyć miejsce zerowe i czy ramiona będą w dół. Ramiona muszą być skierowane w dół. Tu jest ujemne, ujemne. W tych przypadkach są dodatnie współczynniki, od razu to wyrzucamy, bo są ujemne, dodatnie współczynniki, a widzimy, że... A nie, w górę, przepraszam, przepraszam. Te wyrzucamy, ponieważ jest od minus dwójki do plus nieskończoności, czyli w górę, czyli parabola będzie szła tak. I teraz tak, tu miejscami zerowymi, tu widzimy, że P będzie P, po prostu wierzchołek, w tym przypadku D będzie minus 1 i 2, ponieważ współrzędne w postaci kanonicznej mają postać A, x minus P do kwadratu plus Q. Czyli Q normalnie wpisujemy minus 2, minus 2, a jak jest plus 1, to znaczy, że P jest minus 1. Czyli wierzchołek byłby w tym miejscu. I teraz tak, funkcja kwadratowa. Każda funkcja kwadratowa ma miejsce tu. Czyli tutaj jakbyśmy mieli ośkę minus 1, minus 2 w dół. O, tu by było i byśmy mieli coś takiego. I od minus dwójki byłoby w górę. A w przypadku tutaj to byłoby, wykres wyglądał tak, o, że tutaj gdzieś by było. Bo byłby w punkcie minus 1, ale 2 u góry, to wierzchołek byłby. Stąd odczytujemy minus 1 i 2, czyli tutaj musiało być od plus dwójki, czyli tylko odpowiedź D nam pasuje. To są wykresy takie pomocnicze, żeby wiedzieć, jak to rysować. P i Q to są współrzędne wierzchołka paraboli i postać kanoniczna jest ax minus p do kwadratu plus q, dlatego te wierzchołki, biorąc pod uwagę ten wzór funkcji w postaci kanonicznej, możemy sobie poprzekształcać i mniej więcej wiedzieć, jak to wygląda. W tym odcinku tyle. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Zapraszam do subskrybowania, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na kanał. Zadania są publikowane codziennie, także nie zapomnijcie o subowaniu. Co więcej, jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję, postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do komentowania, napiszcie, co Wam się podobało, nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija.
Ale możecie też pisać jakiekolwiek inne komentarze. Jedyne, co Was ogranicza, to Wasza własna wyobraźnia. A za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Zajrzyjcie też do poprzednich działów, przerobiliśmy tam multum zadań, każdy znajdzie coś dla siebie. I zadania są podzielone na działy, także każdy uczy się tego, na czym mu zależy w danej chwili. Możecie też oznaczyć znajomych, którzy uwalą maturę według Was w tym roku albo w przyszłym z matematyki. Może coś wyciągną z tych filmików i jednak ten wynik będzie pozytywny. Ode mnie to tyle, pozdrawiam Was jeszcze raz serdecznie, nie zapomnijcie o subskrybowaniu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!